I znów się widzimy. Będziemy dzisiaj rozmawiać na temat, mam nadzieję, ciekawy, a chyba ciekawy, dlatego że niejednokrotnie już w komentarzach pod moimi filmami zderzyłem się z tym, że chłopaki byli zaciekawieni tym, po czym rozpoznać, że dziewczyna, która właśnie pojawiła się w ich życiu, to jest ta jedyna, bo czasami kogoś poznają i nie są pewni, czy już powinni zamykać się na tę dziewczynę, czy kontynuować swoje poszukiwania. Doszedłem do takiego wniosku, bo są osoby, które mówią, że jak spotkasz taką osobę, to będziesz o tym wiedział, że to jest ta osoba. I z tym trudno polemizować, bo poniekąd tak jest, że jak jest osoba bardzo ym, no, w jakiś sposób pasująca do ciebie, yy, to właśnie będziesz tak to odczuwał, że chcesz się na tej osobie skoncentrować. Z drugiej strony zauważyłem, że są różne podejścia do związków i są osoby, które podchodzą do związków praktycznie, a i są też takie osoby, które podchodzą bardziej jakby idealistycznie. Ym, czyli tak jak ktoś uwielbia mieć pracę, która w stu procentach go oddaje, nie idzie na kompromisy, tylko wszystko w życiu musi mieć takie pod niego maksymalnie. I takie osoby mogą mieć trochę większe wyzwanie w znalezieniu odpowiedniej kobiety, dlatego że właśnie to znalezienie kobiety, gdzie jest to połączenie dusz, jest znacznie, znacznie trudniejsze niż znalezienie tylko ładnej, z którą jest o czym rozmawiać. Yy, dlatego czasami nie spotykamy przez całe życie takiej osoby, albo spotkamy jedną czy dwie, więc yy, jeżeli jesteś osobą, która tak bardzo idealistycznie podchodzi i nie lubi się rozmieniać na drobne, wie czego oczekuje od relacji i chce, żeby to było właśnie takie coś, no to świadomie często takie osoby decydują się na życie singla do czasu, aż tego nie dostaną w pełnym pakiecie. I są też osoby, które podchodzą bardziej praktycznie i to jest ciekawostka, że Bill Gates właśnie był taką osobą, że żona jego obecna postawiła go pod murem, powiedziała: albo się ze mną e, ożenisz, albo kończymy naszą znajomość. On na tablicy wypisał sobie za i przeciw i przyłapała go na tym, jak tam były plusy i minusy i, i z jego rachunków wyszło, że jednak lepiej wyjdzie na tym, jak się z nią zwiąże, więc są też osoby, które mają takie pragmatyczne podejście i to też nie jest złe. I te osoby, które mają pragmatyczne podejście, to zrealizują się w związku z kobietą, yy, którą będą mogli w jakiś sposób przewidzieć, będą czuli się przy niej bezpiecznie, będą wiedzieli, że to jest osoba, z którą warto tworzyć związek, jest rozsądna, nie wiem, zarządza dobrze budżetem, jest inteligentna, yy, można ją zabrać do towarzystwa, yy, będzie wsparciem na stare lata, jest to taka, powiedzmy, dobra dusza i też daje mu jakieś paliwo na co dzień i może nie jest to ta kobieta z jego marzeń, nie ma tam porywów serca olbrzymich, ale on się na taką kobietę decyduje świadomie i jest z nią potem szczęśliwy, bo to, czy potrafisz być szczęśliwy w tym związku, już nie tak bardzo zależy właśnie od Znaczy w pewnym sensie tak, od tej kobiety, ale w dużej mierze od twojego podejścia do tego związku. Czy chcesz widzieć ten związek jako pełny, czy jednak cały czas z tyłu głowy będzie, a gdyby ona była ładniejsza, a gdyby ona była bystrzejsza, a gdybyśmy mieli podobne pasje, bo tutaj się akurat różnimy, to może byłoby lepiej, może powinienem jeszcze szukać. To się nigdy nie kończy, więc w tym momencie, kiedy już do, dopasujesz tą swoją partnerkę według swoich preferencji, czyli według tego rozsądku albo według tego y, większego nasilenia emocjonalnego, tego, tego czaru, tego, tego zauroczenia, to po prostu bardzo ważne jest to, żeby już być tak, nie wiem, męski w tej decyzji, czyli odciąć już, jakby słowo decyzja z łaciny zawiera w sobie chyba słowo, które jest odpowiednikiem odcięcia, z tego co pamiętam, czyli to pokazuje, czy że decyzja jest prawdziwa, że kończysz spekulacje, odcinasz pewne opcje, zostajesz przy jednym. I wtedy już skoncentrować się na tej kobiecie. Popatrzcie na naszych dziadków, naszych dziadków, którzy nie mieli wyboru czasami w tym, z kim spędzą życie i ktoś za nich to wybierał, a jednak potrafili w tych związkach wielu z nich być szczęśliwymi do końca życia, dlatego że nie zastanawiali się nad tym, że mogłoby być to in- inne, mogło to by być inaczej, tylko myśleli, że tak ma być, w związku z czym nie szukając dziury w całym, koncentrowali się na tym, żeby jak najlepiej tą relację prowadzić. Są różne metody, ja się przyglądam mojej babci do dzisiaj, ona już ma trzeciego męża. Po śmierci mojego dziadka dwa razy byłem na jej ślubie i nie mogę wyjść po z wrażenia, jak ona potrafi się odnajdować w takich relacjach, widząc jak wiele rzeczy dzieli, na przykład z mężczyzną ją. Sztuka kompromisu opanowana do perfekcji i koncentrowanie się na rzeczach, które są dobre. No, także to też nie znikąd jest, jest, jest to powiedzenie, że kiedyś się rzeczy naprawiało, dzisiaj się rzeczy wyrzuca i tak samo jest w relacjach, bo tak trochę jest. Coś nie pasuje, od razu próbujemy to wyrzucić z naszego życia. Tymczasem tak wiele rzeczy można przepracować, koncentrując się na tym, co jest dobre, z kobietą, z którą już przyszło ci żyć, bo się na nią zdecydowałeś. To po prostu ja uważam, że w dużej mierze jest kwestia decyzji, że ty chcesz tego związku i potem jest kobieta, która w jakiś sposób no, przystaje. Nigdy nie będzie idealna, bo jaka by nie była, nie może być idealna. Jakby była przekosmicznie piękna i mądra, to miałbyś problem, bo faceci drzwiami i oknami, wszyscy playboye osiedlowi, miastowi na skalę polską i świata próbowaliby ci ją odbijać. Yy, ciągle by się denerwował, nie mógłbyś jej samej gdzieś puścić, bo zaraz próbowaliby ją, nie wiem, gwałcić. Miałem takie sytuacje, że koleżanki mi opowiadały, że yy, faceci próbowali na siłę zaciągać do samochodów, gdy tylko szła ulicą, bo była tak atrakcyjna, więc No widzisz, nawet gdybyś miał idealnie śliczną kobietę, to też jest problem. Jak masz taką, która po prostu no jest w twoim guście, ale no nie jest idealna z wyglądu, może być to lepsze, ale wtedy już nie myśl też, że o, mogłaby być lepsza, bo sobie robisz krzywdę, bo tamta przyniosłaby ci innego rzędu cierpienia, których ta ci nie przyniesie. I nigdy nie będzie idealnie. Dlatego to jest kwestia odpowiedzenia sobie na pytanie, czy ja naprawdę chcę związku, czy jednak lubię swoje życie, to rozwiązłe i takie chcę prowadzić. Trzeba sobie spojrzeć prawdzie w oczy, czy się chce z tego zrezygnować i zdecydować się na związek, potem szukać partnerki. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Jeśli uważasz, że w jakiś sposób było przydatne to, co powiedziałem, możesz zostawić lajka, będzie to dla mnie znakiem, że tak właśnie było. Bardzo mi będzie miło, jak będziesz moim subskrybentem, będziesz powiadamiany na bieżąco o nowych materiałach. Jeśli jesteś za samorozwojem w relacjach, no to to jest dobra decyzja. Zapraszam Cię także na mojego bloga, do którego link znajdziesz pod filmem. Tam jest więcej materiałów niż na samym YouTubie. Są treści, których tutaj nie ma. Moim celem jest to, abyś dostawał od kobiet to, co najlepsze, bo wtedy poprawi to jakość całego Twojego życia.